Hej, siema, witam serdecznie. W dzisiejszym odcinku postarałem się przywrócić tutaj taki dawny blask A M X M cztery, ponieważ uważam, że aktualnie na tych perkach i jak jeszcze tutaj dam odpowiedni zestaw modułów, to naprawdę może fajnie dudnić ta maszyna. Oraz mam jeszcze dla was takiego newsa, także zanim przejdę tutaj do rozdawania perków i, odp i odpowiednich modułów na, na ten czołg, to po prostu przejdziemy do nowych informacji, które e, właśnie zostały wrzucone na Armored Patrol, taką stronkę z Także spójrzcie na to. E, mamy tutaj A M X-a, Char Murat. E, to jest takie połączenie ogólnie, widzowie, właśnie Batchata z A M X-em trzydzieści. Bardzo ciekawe, bardzo interesujące to może być. Być może to będzie e, jakaś właśnie e, nagroda za, być może za przepustkę bitewną, więc całkiem spoko. Sp- tylko spójrzcie na to, dwanaście stopni opuszczania, sześćdziesiąt kilometrów na godzinę, e, czas przodowania między pociskami to dwie i pół sekundy i macie trzy pesteczki. Trzy pesteczki po trzysta dziewięćdziesiąt, także taki ok magazynek. Martwi mnie, że reload to troszkę długi, ale tak naprawdę chyba tylko to może rebalansować ten czołg. Poza tym pan-, pancerza raczej nie będzie. E, ale poza tym mam jeszcze dla was jednego fajnego newsa, ponieważ spójrzcie na to, jest tutaj taki przeciek na temat właśnie mapy globalnej, który się pojawi prawdopodobnie w nowym patchu. Także też całkiem fajny newsik. newsik. Oczekuję kampanii, szczerze. E, przewiduję, że kampania zacznie się jakoś w październiku. Także czekam tutaj naprawdę bardzo na jakiś nowy czołg czy coś takiego, żeby miał mo-, motywację do pogrania tego. Więc teraz przejdźmy do sedna naszego odcinka. Także spójrzcie na to. E, chcę tu naprawdę przetestować zestaw bez staby. Brzmi to dziwnie, że na M X M cztery bez staby? Jak to? A, ale spójrzcie, nie mam załogi, nie mam B, nie mam perko pod skupianie i mam już tutaj zero trzy, trzy tysiące sto D P M-u, dwie sekundy czasu celowania. E, ponadto dałem tak naprawdę polowe na właśnie czas skupiania, plus te polowe, które wam pokazywałem. Oczywiście będę miał dłuższego stana, moja za-, załoga pocierpi troszkę na tym, ale mu-, mówi się trudno. Chcę przetestować po prostu M X-a tak maksymalnie pod działko, ponieważ pamiętam, jak ten czołg dostał buffa, to no przodu to była taka żyleta przepotężna. Więc rozdamy sobie takie perki, koncentracja, która sprawi, że właśnie mamy tutaj jeszcze lepszy czas skupiania, to jest super sprawa. Do tego damy zwiat, bo poza tym, chociaż akurat to nie jest głupie, ponieważ skoro to redukuje negatywne skutki ogłuszenia, to może się na-, naprawdę przydać, zwłaszcza że dałem tamto polowe, nie? Na prawo. Więc to może być spoko. Tutaj tak samo dałem braterstwo, naprawa, strzał z biodra, koncentracja, spójrzcie. Takie perki typowo pod działko i mi naprawdę robi się z tego żyleta, nie? To ogólnie te działo w bitwie to może być, nie wiem, crazy. Daję taranik, A M X akurat lubi sobie walnąć tarana w kogoś. Inżynier, jazda terenowa, bardzo fajne. To są takie, wiecie, basic perki na hateki, które chcecie zrobić po prostu pod celność maksymalnie, więc to spoko.
Tak naprawdę nie mam żadnego innego lepszego wyboru. E, więc dam tutaj, być może wpadnie dwa tysiące dwieście siedemdziesiąt asysty i dzięki temu będę miał lepszy czołg. Kto wie, kto wie. E, ale fajny D P M nam się bardzo robi, co? Walka w zwarciu, ammo tuning, intuicja mi nie jest potrzebna, Desperata lubię po tych zmianach, więc no naprawdę D P M tutaj można zrobić fajne, nie? To średnie uszkodzenie na minutę i polecimy sobie z takim zestawem bitwę, zobaczycie, jak to się buja. Myślę, że odbanuję przełęcz, akurat po ten czołg odbanowałbym przełęcz i zbanowałbym Karelę. Kareli nie lubimy na hateki, tak. I dało nam bitewkę. Niestety dwie arty. Zygfryda całkiem lubię, tylko ostatnimi czasy, tak jak wam nagrywałem właśnie chyba wczorajszy odcinek, nie jeżdżą, nie ma czołgów ciężkich w bitwach losowych właśnie. Jest jakiś totalny wysyp medów, T D ków, tej arty też jest dużo, także raczej nie będziemy się fajnie bawić w tej bitwie. Mimo tego postaram się coś zrobić, przetestujemy ten czołg. <clears throat> W sumie zastanawiam się, czy nie nagrać wam e, kolejnego odcinku z Onslaughta, bo w sumie jak pisaliście komentarze, to ci ludzie, którzy już rzeczywiście się wypowiedzieli, to bardzo pozytywnie. Akurat ja sam uważam, że ten sezon jest udany, e, jest bardzo fajny. Ja zresztą mam już chyba cztery i pół tysiąca punktów, więc tam ogólnie rzeźbię nieźle. Mam spota, także no mogę dostać na tym przestrzale całkiem sporo. Dobra, zaryzykuję. Przejechałem. Mogę tutaj dostać szczerze penę od e, F V nawet. Ale patrzcie, jakie to działko jest dobre, nie? Teraz, jak to takie tubki będzie e, sadzić, że to jest szok. Ponadto mamy szybsze pociski na M X-ie, aktualnie tysiąc trzysta dziesięć A P ki z taką właśnie alfą. I właśnie średnia penetracja też się zwiększyła. E, tak jak wam tłumaczyłem, są perki właśnie na mm, pomniejszanie widełek e, R N G, więc też na bardzo duży plus. Ale ta arta to mnie tak gnębi. Niemiły jest kolega. E, to to muszę przyznać. Szkoda tej pechy Centuriona, bo myślę, że na spokojnie by... Ujujuj, na stanie taką... I to, to też jest to. Akurat te perki na randoma, które wam po prostu e, pomagają z tym stanem, to jest coś bardzo fajnego. Mam dla was do przetestowania jeden naprawdę bardzo eksperymentalny zestaw, bo ponieważ są te polowe, które e, na przykład nam zabierają zasięg widzenia, czy zabierają nam e, stabę, ale właśnie chronią wam bardziej załogę i redukują właśnie też ten, e, te negaty-, negatywne skutki e, stana. Więc to też jest bardzo fajne i zastanawiam się, czy nie zrobić takiego builda akurat na losowania, gdzie jest naprawdę dużo arty, czy na przykład w takiej bitwie, to by mogło być bardzo ciekawe, ale durnie ten M X, no muszę przyznać, że jest to troszkę taki vibe jak przed tym nerfem jednak, nie? Jak zaraz po tym buffie. E, brakuje mi czasami w tej grze takiej czołgu, nie? Który był tak potężnie O P jak Chieftain czy coś takiego. Kurde, to to były takie fajne czasy w wocie.
Uj, widzieliście to? Ale uchłem. Uuu, to była niezła bomba. Muszę przyznać, że dostał taką lutę. Odkrętką taką zrobioną na czas reakcji został tutaj <laughs> wydymany. Fajnie, fajnie. No to działko daje miodu. E, szkoda tylko, że art jest ustawiona w taki sposób, że mnie będzie tutaj gnębić przez całą bitwę. E, ale no czuć, nie? Że to działko jest znacznie lepsze. Właśnie to, że tutaj można zrobić zero dwadzieścia siedem, zero dwadzieścia sześć celności na czołgu, który ma pięćset sześćdziesiąt alfy i często wali po sześćset, to to jest grubo. To jest bardzo grubo. Poceluję jakoś tutaj. Mm. W tą stronę. Może ktoś ciekawy wychyli. Jak nie, to trudno. Eee, mogę też spróbować zawsze podjechać tą uliczką. Akurat w tym momencie możemy potestować. F P chyba uciekł. Spróbuję. Niestety, ale lightem nie będą mogły klikać pod takim kątem, jak gram tutaj. E, daliśmy w tę setunię. Ta tesetunia też ma oczywiście bicie na nas, więc musimy o tym pamiętać. Chociaż jak jest klej tutaj, to jest fajnie już. Mamy gdzieś P Z-a. Także wiecie, tak na kadu będę musiał posprawdzać to sobie. Akurat ba- pamiętam, bardzo lubiłem tą metę na e, M X M cztery, nie? Tak sprawdzać na kadłub sobie coś pikać. Ten, ta górna płyta jest bardzo twarda. Niestety, ale nigdzie go nie przebijemy. Także big szkoda. Ja nie wiem, czy on stoi na awku. O, może. Żyjesz? Nie rusza się tak, także całkiem interesujące. trzy tysiące już ma z tej bitwy. A no, tego damage'u tutaj jest całkiem sporo jeszcze. Także fajna piniata się trafiła. Chyba kolejny odcinek, w której znajduję aktora, e, który jest ustawiony idealnie pod nas. <laughs> Więc miło. Bar- bardzo, bardzo miło. Dostał kolejną. Niestety Arta ma to wrzutę i mnie będzie gnębić delikatnie, ale cztery tysiące już mam, także no. Ja nie wiem, czy M X znowu nie wrócił do takiego etapu, że ty można właśnie pykać na pięć tysięcy. Bardzo mocno się to wydaje. Się te działo jest tak przyjemne aktualnie. dwadzieścia jeden tylko, a szkoda było strzelać, nie? E, za taką ilość uszkodzeń. Hmm, ciekawy przypadek. Ten pazet. Być może go wyrzuciło, a, albo coś takiego. Bierze Centurion. Akurat Centurion może mieć problem z przebijaniem tutaj nas. E, co ty, coś ty zrobił? Koleżka.
Gdzie mu blokuje? Specjalnie. To też jest e, przyszły poradnik to będzie z blokowania działem, właśnie by was nauczyć. Wybijać celownik dla czołgu przeciwnika, bo to też no mimo wszystko e, czasami dup, dupkę ratuje. E, huknął we mnie E V. Nie, nie spodziewałem się szczerze, że tam stoi. Chwila, gdzie ty, chłopie, stoisz? E V-em. Aha. Co to jest? Pozycję. Okej. Bardzo dziwna pozycja. Nie spodziewałem się, że będzie tam akurat. No niestety. Kierowca zginął. Zaraz też zginę, ale jadę jolo. Mamy E trzy dupcią. Także dobijemy koleżkę. O, to tu nie wychyla na mnie. Raczej mnie przebije. E, ta, tak się spodziewałem, ale i tak całkiem nieźle. E, sześć tysięcy w takiej bitwie. Pierwsza bitwa i pstryk szóstka. Także nieźle, jak na to, że był to matchmaking na dwa hateki. Dwa hateki w bitwie. To bardzo fajnie wyszło. Także tutaj mamy tabelę końcową. sześć tysięcy. Bardzo fajnie. E, sfel-, sfelowałem tam jakieś strzały, ale patrząc na to, jak to działko chodzi, jakie fliki dałem, to bardzo fajnie. Myślę, że pykniemy jeszcze bitewki, bo bardzo przyjemny zestaw nam tutaj się wytworzył. Mamy już bitewkę na Berlinie. To już niezłe losowanie. Nie wiem szczerze, jak to do końca pograć. To nam więcej hateków, bo cztery, tam, tam były dwa, tutaj są cztery. Ach, pa-, pamiętam te czasy, jak rzucało po siedem, osiem heavyków na drużynę. Kiedyś to było. <laughs> Kiedyś to było. Eee, I co my tutaj możemy porobić? Akurat takich czołgów do farmienia jest całkiem sporo. Niestety E trzy bardzo, bardzo to boli zawsze. Wychylanie na E trzy. Ale myślę, że może pokombinować w tej bitewce, by porobić coś fajnego. No, e, pograłbym od tej prawej. Akurat M X jest takim czołgiem, że on ma bardzo dobry kadłub. E, tylko jeśli ktokolwiek tam się spotnie, to ta prawa jest wykluczona, e, z dalszej gry. Ale pograłbym o tej prawej. Na samym, na samym takim początku e, coś tam popykać, powychylać. Jeśli na, na samym początku to w ogóle bym się ustawił tutaj i dał przestrzał czołgi e, chcące zajmować okna. Spójrzcie. Tutaj e, ktoś jedzie i tupka. Pup. Także o, jest pierwszy. Jak ja byłem wcelowany, perfekcyjnie tak, tak wcelowany byłem i... Ach, jajaj. No i to jest ten sześćdziesiąt T P, nie? Totalnie O P maszyna, totalnie broken czołg. E, tak to wygląda niestety. Nie miałem farta. Nie, nie mieliśmy farta, widzowie. Także takie życie, ale spójrzcie, stąd jest przestrzał. Jak on będzie stał jak borowik w oknie. Oj.
Ciekawe. Ciekawy przypadek. Heavikowy. O. No i teraz robi nam się delikatnie pod górkę, chociaż myślę, że ten Heavik nie jest w stanie do końca tak tam grać. Że to nie będzie taka łatwa gra dla, dla tego zawodnika. Także no, delikatnie go wyciągamy tutaj. Jakbym dał mu jeszcze jedną tubkę, tylko ta baczytynka mnie bardzo nie lubi, szczerze. Dobra, cyk, kolejna bomba. Arta też kolejna bomba. <laughs> Oj. A, ale tutaj będzie waleczka. I szczerze, e, ta moja prawa strona jest znacznie lepsza. Z, jest o wiele, wiele lepsza, ponieważ od tej strony miasta można grać, bo na przykład gdy, gdybyście grali z tej bazy i chcielibyście grać tutaj, to tam jest to taka półka tragiczna i tam często się ktoś ustawia. Z tej strony raczej tak to nie, tak to nie wygląda, nie? Up, kolejna bomba. Już mamy dwa tysiące praktycznie. Fajnie, co? O to chodzi? Chodzi to kuna, tak jest. Mm, akurat się zastanawiam się, czy go przebiję po traczku. Zastanawiam się, ale te działko nie, no żyleta to jest totalna żyleta. Eee, uwielbiam ten czołg. Uwielbiałem nim grać turnieje, randomy, jak dostał buffa, świetna maszyna to była. Teraz można naprawdę poczuć, jak mocne, w sensie przynajmniej w takim małym stopniu, jak ktoś z was nie grał, to możecie y, sobie wyobrazić, jak bardzo to było O P, bo kiedyś nie potrzebowaliście takiego zestawu, nie? Jak ja zrobię, czyli wentylacja, tam te minus osiem, dosyłacz. Kiedyś mogliście grać e, H P turbo i jechać. No i tyle. No i to był wywóz hejterów. A aktualnie troszkę bardziej pokombinować trzeba. E, I to jest to. Mamy tutaj taki perfekcyjny wraczek, ponieważ zasłania on nam e, kadłub. Myślę, że może mu dam po dachu, lecz to nie jest ten kaliber, e, by go po daszku penować. Kręcę tą wieżą jak mogę, by włas zasłonić i co, to jeszcze siebie nie przebił, więc bardzo fajnie. sześćset szesnaście i może coś się uda tu, tutaj popyrkać. Jeszcze Marcina będę dobił, bo Marcin się męczy, kolega. A nie chcę, aby się męczył, nie? Dokładnie tak. E, nie chcę, by Marcin się zmęczył graniem w giereczkę, w graniem w czołgunie. Także dobijamy zawodnika. Boję się troszkę, w sensie obawiam się, że ten Polak na, na mnie wychyli. W momencie, gdy ja będę chciał B Z dobić. Dobra, bardzo fajnie. A to niestety jest w rogu mapy. Także prawdopodobnie mnie, mnie tutaj będzie ciągle dudnić. To jest to właśnie. Oj, no.
Opa, ej, widzieliście ten pik na, na, na pierwszym biegu? Ha, na jeden razy R, taką tubkę quickscope'a dostał. Tak, mm. I, I to jest to. E, po to wam nagrałem ten poradnik, bo naprawdę do wychylania na, na taki pikselek to to jest totalnie O P. Totalnie O P to jest. E, powiem wam, dudni to przepotężnie. Nie, <laughs> aż się za, za bardzo zagadałem. Dobra, dobra, przeholowałem. Zagadałem się i dopiero teraz mi się przypomniało, jak krótki reload w sumie ma Jaga, nie? I jeszcze jak ma Desperata, <laughs> także nieważne. Ale no całkiem okej giereczka, mimo, mimo tego. I mamy już ostatnią bitewkę. E, najbardziej korzystny matchmaking na pewno. Pytanie, czy to będzie najlepsza bitwa w tym odcinku. E, ale no muszę przyznać, że fajne losowanko. <laughs> Dawno nie miałem takiego e, bitwy losowej. Tundra, sporo H T, ponieważ aż siedem, także no fajnie, fajnie, miło, przyjemnie. I ja osobiście pojadę, so, pojadę na lewo. E, nie jestem fanem grania heala w żaden sposób. No, jest to takie losowe dla mnie osobiście. Czasami jest tandem, czasami nie. W sensie podobnie tutaj, ale po prostu jak mam wybrać, to te jeden dwa jakoś tutaj e, bardziej do mnie przemawia. Damy sobie blędzika, być może tam jakiś tedek jedzie, czy coś takiego. Czasami warto próbować blędziki postrzelać. E, I ogólnie moja drużyna tak się po pięćdziesiąt procent podzieliła. Troszkę na heala, troszkę tu, troszkę tam. E, więc całkiem fajnie. Ale też bardzo przyjemnie, ponieważ czołgi z drużyny przeciwnej tutaj jadą. Najgorzej jak e, maszynki stoją gdzieś tutaj na, na tym właśnie hulu, no i po prostu kampią, to wtedy bitwy są tragiczne, obrzydliwe i fufu. E, więc jest tutaj ba- bardzo miło, delikatnie skrócili. Mm, bardzo fajnie, że ten klan skrócił. On przy okazji wychyla na B Z T. Uuu, nie boi się. Nie boi się, dobija ją, ma jeszcze pestkę pewnie ma. Ale dał mu raczej F O, co nie? W sensie dostał taką dużą alfę. Bardzo dużą alfę dostał ten ziomek. Będzie chciał side scrapa robić do mnie, koleżko. I zobaczymy, jak to będzie. Zobaczymy, co wykombinujemy z tego. Co tutaj uda się uciłać. Ale tak myślę, że to może być całkiem niezła gra. Troszkę tutaj puszyłem, widzę kolegów. Także nie wiem, czy nawet się nie przestawić za chwilę. I może nie skasować tego. Wychyliłem sobie. Pup, bomba. Kran na pewno coś będzie kombinować. Go tam. Widzę, że on jest taki, że świeżbi go, nie? To tam, kurde, całym trzęsie aż. Pestunie sobie. Kolejna bomba, pięćset dwadzieścia. Elegancko, elegancko. Eee, być może dam jeszcze jedną. No, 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 no. Chciałem spróbować po takim pikselu terlaka, ale nie miałem reloadu jeszcze niestety. Gdy ktoś spotnął konia, to byłoby bardzo miło. Mogę też spróbować się przestawić za chwilę. Mm, strzelimy sobie. O nie, on teraz wychylił. Zastanawiam się, czy się nie przestawić, ale w takim razie nie. Dobra, trudno się mówi.
Dobra, super. E, Kunka raczej nie ma. E, jednak to nie będzie aż taka fajna bitwa. Cały team jest zamknięty na healu. Ale jest też kuń. Jest kuń. E, tylko problem jest taki, że skoro właśnie ten mój ziomek, ta B Z dostała na początku bitwy, to z tyłu jest F V. Tak, prze tak przewiduję, że jakiś efekt tam będzie. W konia wchodzi pojazdnie, tylko no delikatnie źle, źle pocelowałem. Tak bardziej przy dziale to chyba wchodzi, nie? To też zależy <laughs> oczywiście pod jakim kątem, ale no. Wie, wiecie jak jest. Chłopco też tam na pierwszym biegu wychylał normalnie. F P V strzelił, także ja puszuję. Szczerze, myślę, czy nie olać Isa czwartego i nie wjechać w, w ogóle kunka. Chociaż dobra. Farmimy go. Lubka po traku. Kill mnie może mieć akurat. E, Udes mnie nie może mieć na, na przestrzale. Postaram się to, go tak właśnie bejtować na kalup. Kolejna pystunia. E, on ma apeki, całe szczęście, więc też bocik jest. Spójrzcie, jak dupkę podbije sobie, to, to lepiej by było dla niego, gdyby on mnie strzelił, <laughs> a po, właśnie, po górnej płycie chciałem powiedzieć, że po górnej płycie bądź po włazie, nie? E, po takim kątem, więc, ale zapaliło mu się na zielono. Akurat ten e, wskaźnik z penetracją to dla takich słabszych graczy bardzo ułatwia. Nie no, dobra. Dostałem właśnie one shota po dachu, nie, ale by to była bitwa dobra. No cóż no, takie bitewki, takie bitewki, yy, zawsze prosiłem tutaj potencjał na ten odcinek, ale zestawik fajny. E, jeszcze raz wam przypomnę, z czym grałem, ponieważ tutaj mamy minus osiem, wentylacja dosyła, czyli nie mamy staby. I spójrzcie, jak to chodzi bez, bez tej staby. E, właśnie uważam, że ludzie aktualnie nie nauczyli się jeszcze po tej aktualizacji, że można grać bez staby, czasem lepiej dać takie coś na hateki, niż narzekać, że jest słabe działo, ponieważ no tutaj zero przecinek dwadzieścia dziewięć celności na samym stoku, oczywiście w bitwie to się polepsza. Perki macie jak najbardziej do zapisania, możecie sobie cofnąć materiał, także dzięki wielkie za oglądanie, mam nadzieję, że odcinek wam się podobał, jeśli tak, koniecznie łapeczka w górę i dzięki, do zobaczenia jutro, także.